Osoby, które uciekły przed wojną w Ukrainie, mogą uzyskać pomoc przez bezpośrednią wizytę w Urzędzie Pracy lub w formie zdalnej poprzez kontakt telefoniczny z Urzędem Pracy lub infolinią Zielona Linia. W Powiatowym Urzędzie Pracy w Dębicy rejestruje się coraz więcej takich osób.
Są to panie głównie, tylko jednego mężczyznę mamy zarejestrowanego, w wieku od dwudziestu do ponad pięćdziesięciu lat w różnych zawodach, począwszy od pielęgniarek, po nauczycielki, po sprzedawczynie, po kierownika kopalni, kogo jeszcze mogę wymienić, blogerkę, także to są różne zawody. No i panie oczekujące tak naprawdę pomocy.
Jak zaznacza Katarzyna Rostowska-Machnik, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Dębicy, pośrednictwo pracy w przypadku obywateli Ukrainy będzie prowadzone tak jak obywateli Polski.
Wszystkie usługi takie jak pośrednictwo pracy, poradnictwo, no i instrumenty, jeśli osoby oczywiście będą miały status oso- osoby bezrobotnej. No jest to czasochłonne, ponieważ jest jednak bariera językowa. Nie wszyscy ci Państwo, którzy do nas dotarli w stopniu no, takim bardzo komunik- komunikatywnym, znają język polski, w związku z tym ta praca z osobą jest no, troszeczkę się przedłuża w porównaniu do, do naszych obywateli.
Działa już strona internetowa w języku ukraińskim, dzięki której można znaleźć wiele przydatnych informacji ułatwiających poszukiwanie zatrudnienia.
Nasza strona to jest też strona jak gdyby ministerialna, niemniej jednak my na niej umieszczamy informacje.
Uchwalone w Sejmie przepisy mają ułatwić podejmowanie pracy obywatelom Ukrainy.